Druga rzecz to dwa odcinki tej trasy y, uda się mm, zrobić przy okazji modernizacji istniejących już ulic, ponieważ y, odcinek od mm, skrzyżowania, gdzie idą rury ciepłownicze na Moniuszki, aż do Netto będzie, będzie zrobiony przy okazji modernizacji ty, tego, tego całego terenu, a odcinek pomiędzy Aleją Zjednoczenia a docelowym punktem, czyli dworcem P K P, będzie zrobiony przy okazji ulicy Aglomeracyjnej, która będzie tam za kilka lat ma powstać.
No ale zdaje sobie pan doskonale sprawę, że ulica Aglomeracyjna to jest bardzo, ale to bardzo niepewna inwestycja, która, się, która ma być realizowana już bodajże od dziesięciu lat.
Tak, tak, tak. Ja prze... mhm. Ja przez to chcę powiedzieć, że my cały czas szukamy, cały czas ta ścieżka jest robiona w sposób przemyślany i koszty starają się być jak najniższe, co nie znaczy, że będą niskie. Porządne wykonanie ścieżki niestety kosztuje, ale to nie są sumy dwunastu milionów czy ośmiu milionów, są to sumy mniejsze. A teraz mógłbym odpowiedzieć na pytanie, które pan wcześniej zadał, ale prosiłbym o powtórzenie.
Tegoż pytania przyznaję się bez bicia, że zapomniałem.
Tak. Tak samo jak i ja.
Bo się zgubiłem właśnie tutaj.
<laughs>
Pan Mieczysław Bonisławski, mam nadzieję, że pamięta. Też się zgubił akurat w tych kosztach.
Powiem tak.
dwanaście milionów było za dużo, zeszliśmy do pięciu i pół miliona i troszeczkę się pogubiliśmy tutaj w tym wszystkim.
Yy, zacząłem opowiadać, dlaczego ta ścieżka przeszkadza, dlaczego trzeba, trzeba to torowisko zlikwidować, dlaczego my je bronimy. Chyba takie pytanie było mniej więcej.
Takie pytanie prawdopodobnie było, musielibyśmy się cofnąć.
I pozwoli pan, że skończę.
Proszę uprzejmie.
Także no, myślę, że bez przedstawicieli magistratu i to bez przedstawicieli może nie tyle pana Krzysztofa Kaliszuka, ale może radnych z Komisji Budżetowej, którzy no, trochę znają się na, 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 na finansach publicznych. My prowadzimy dyskusję tutaj z kolegą i z adwersarzami, rowerzystami na temat tego, czy się wlicza do kosztów inwestycji koszt pozyskania ziemi, jeżeli to pozyskanie jest na zasadzie kompensaty. Nie chciałbym tutaj w szczegóły wchodzić, bo myślę, że nie jest, nie jest tej pora.
No bo za chwileczkę możemy mieć albo prawdziwy, albo wirtualny pieniądz, prawda?
Dokładnie, więc ustalmy to, co kolega powiedział, że koszty dobrej ścieżki rowerowej muszą być. I one nie mogą być minimalne. Natomiast ja dodam tylko, że jeżeli mamy robić ścieżkę rowerową, to zróbmy ją najlepszą, na jaką miasto stać. W związku z tym mówienie o tym, że nie będziemy korzystać z rozwiązań na zachodzie takich, że można zalać specjalną masą tory, przynajmniej na jakimś odcinku, żeby było widać, po czym się jedzie, jest to kwestia może dyskusyjna, a, a niekoniecznie od razu do odrzucenia.
Ale w ogóle na przykład ktoś w magistracie, ktoś ewentualnie w ratuszu, no, na przykład z panem chce na ten temat dyskutować, czy ewentualnie jest swoisty taki pęd, zróbmy to jak najszybciej, żeby już było, bo być może w ogóle tego nie będzie w przyszłości.
Powiem pan tak, no wspomniał pan o dysputach może na żenująco niskim poziomie na portalach internetowych.
Ale od czasu, kiedy te dysputy się rozpoczęły, rozmawiamy z Urzędem Miasta. Przedtem było to praktycznie robione na, na bardzo szybkiego i no, ja przeproszę tutaj kolegę, ale sprawiało wrażenie, że yy, bez konsultacji społecznych, takich prawdziwych, ponieważ jako konsultację uznano yy, tylko rozmowy z jedną grupą, wówczas jeszcze niedużą, yy, rowerzystów. Natomiast nie pytano ani historyków, ani miłośników kolei, ani, nie wiem, szambelana, pionierów Zielonej Góry, czy, czy co, co myślą o tym, żeby kolejny odcinek historii Zielonej Góry zlikwidować. Ja tylko przypomnę, że ja się boję jednej rzeczy, bo to już też padło, padło w pewnych wypowiedziach radnych w grudniu, że skoro nie ma środków, bo nie ma na razie w budżecie na budowę Zielonej Strzały, to może zróbmy tak, że zbudujemy część tej ścieżki w przyszłym roku, a resztę środków znajdziemy za rok, za dwa. Ja tylko przypomnę, że tak.
I tak już wiadomo, że będzie w częściach budowana.
No i w tym momencie jest to bzdura totalna, bo proszę zwrócić uwagę, że są wybory. Nie wiadomo, kto będzie następnym prezydentem, czy będzie chciał tą ścieżkę robić, to jest raz, a dwa, w ten sposób to tą kolej już, że powiem, zniszczono po kawałku dosyć skutecznie, bo najpierw zburzono wiadukty nad Kożuchowską i Nową, gdzie przy Kożuchowskiej była mowa o budowie szerszej drogi, do dzisiaj jest dalej wąska brukówka. Zlikwidowano, zburzono, wręcz zdewastowano zabytkową parowozownię, w miejsce której miał powstać budynek netto stylizowany na tę parowozownię. Miałem przypominać.
No średnio jest stylizowane.
No, ja bym powiedział, że, że, że w ogóle.
Że w ogóle.
W związku z tym, no, niszczymy kawałek po kawałku. I ja twierdzę tak, że
Ale też pan przyzna, że jest on niszczony ten kawałek po kawałku już od wielu, wielu lat, bo postawienie na przykład garaży tam, no nie jest czymś cudownym, prawda?
to dokładnie, dokładnie tym samym. Także jeżeli mamy to zlikwidować, to zróbmy to rzeczywiście będąc pewnymi, że powstanie ta zielona strzała, tak kolega mówi, od tego dworca gdzieś tam za Jędrzychów, a nie tylko kawałek. Na razie miasto nie przejęło ziemi od P K P. Na razie ulica Aglomeracyjna jest w głębokich powijakach. I nikt nie zrobi odcinka Zielonej Strzały od Alei Zjednoczenia do dworca, dopóki nie będzie jasno określone, czy ta aglomeracyjna powstanie w jakim, w jakim zakresie.
A to nie jest tak, pan Maciej Stadniczuk, że rowerzyści po prostu, no właśnie tak jak wcześniej powiedziałem, że działajmy szybko już jakkolwiek, byleby tylko coś się ruszyło?
No właśnie myślę, że nie, niekoniecznie. Ulica Aglomeracyjna nie ma tutaj nic do rzeczy, do budowy Zielonej Strzały, bo ona nie jest, nie jest nawet uwzględniona w tym momencie w projekcie. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, że <clears throat> nie ma, nie ma w ogóle alternatywy w rodzaju usunięcie kolejki z, albo zachowanie tej kolejki, ponieważ kolejki nie ma. Ostatni raz ta kolej przewiozła ludzi dawno temu.
W zeszłym roku.
W zeszłym roku nie woziła tutaj, nie było tutaj żadnej kolei, bo kolej od dawna tutaj nie jeździ. I cały czas tak naprawdę rozmawiamy o O tym, co po tym wszystkim pozostało, a niestety to, to co pozostało, nie nadaje się do eksploatacji.
W zeszłym roku grupa drezyniarzy, sorry, ale sprostuję, grupa drezyniarzy, do których oczywiście miałem pretensje formalne, zrobiła akcję, yy, którą skrytykowałem z innych względów zupełnie, ale pokazała, że można przewozić turystycznie i jest to bardzo, yy, no nie powiem, że opłacalne, bo nie, nie o to chodziło, ale bardzo popularne.
Przepraszam, momencik. Mhm.
Mieli bardzo dużo chętnych. Więc tory są sprawne i
Dobrze.
No ale pan przyzna, że to była chwila, tylko to była tam swoista taka atrakcja, po prostu przejechali się kilka razy i dziękuję.
można będzie przewozić. Ale od strony technicznej pokazuje to, że można.
Dobrze, ja teraz poproszę, żeby mi pan nie przerywał, bo mi ciężko wyrazić swoje myśli.
Przepraszam.
Mm. Y, nie mogąc ich dokończyć, więc sprawa wygląda tak, że nie ma żadnej kolejki. Kolejki nie ma od lat. Są tam po prostu tory, które są w stanie nie nadającym się do eksploatacji, nawet przez pociągi towarowe, nie mówiąc o tym, że nie może tam przejechać żadna osobówka, bo nikt po prostu tego nie puści, nie będzie takiej, takiej nikt nie weźmie za to odpowiedzialności. Żeby tam powstało cokolwiek, co może jeździć, musiałby się znaleźć, no nie wiem, no przypuszczam, że bogaty ktoś, kto ma takiego fisia, że tam zrobi po prostu coś, bo nie ma to żadnych też podstaw ekonomicznych. Więc y, my w tej chwili rozmawiamy o pewnym jakimś bardziej długofalowym rozwoju miasta, a nie o tym, co, co coś widzimy nie dalej niż koniec własnego nosa. I my być może, że tylko my sobie zdajemy z tego sprawę, powiem powiedzmy rowerzyści, że my budujemy w pewnym, w pewnym sensie jakąś przyszłość. Bo to nie jest fanaberia piętnastu ludzi, którzy się nazywają Stowarzyszenie Rowerem do Przodu, tylko nasza zbiórka podpisów pokazała między innymi, że więcej osób w ten sposób myśli. A rozmawiamy o szerszym aspekcie jakiegoś interesu społecznego i przestrzeni miejskiej, która w tej chwili leży odłogiem i niestety nie ma widoków, żeby mogło być inaczej. Dlatego chcemy y, przywrócić tak naprawdę ten szlak komunikacyjny znowu do życia za pomocą ścieżki rowerowej. I nic nie stoi na przeszkodzie, aby ta ścieżka rowerowa była w pewnym sensie upamiętnieniem tego, że kiedyś tam jeździł pociąg. O co my tak naprawdę walczymy cały czas. I przecież był pan zaproszony nieraz do Urzędu Miasta, żeby o tym porozmawiać. Niestety pan nie wykazywał chęci rozmowy i współpracy na ten temat. To my, jeszcze momencik, momencik, przecież pamięta pan,
Znaczy, nikt mnie nie zaprasza, więc proszę, proszę nie mówić takich rzeczy, dobrze?
Momencik, panie profesorze.
że się spotkaliśmy razem kiedyś, ja pana tam zaprosiłem i już wtedy rozmawialiśmy na ten temat, żeby coś razem wspólnie zrobić. To pierwsza rzecz. Druga sprawa, że my cały czas robimy dokumentację fotograficzną, bo jak na razie to tylko my walczymy o to, żeby pamięć po tej kolejce jakkolwiek istniała. Cieszę się, że istnieje w ogóle ten dyskurs, bo dzięki temu w ogóle coś się dzieje. Ale to nie jest tak, że nic się nie dzieje, żeby tą kolejkę upamiętnić, bo uważam, że wręcz przeciwnie. A ścieżka rowerowa to jest w pewnym sensie <laughs> wyrwanie z zapomnienia tego, że kiedyś tam był szlak komunikacyjny, bo my chcemy, żeby ten szlak komunikacyjny znowu był szlakiem komunikacyjnym i służył ludziom, żeby nie dziesiątki, nie setki, a tysiące ludzi mogło się przemieszczać od punktu A do punktu B w sposób bezpieczny i za darmo przede wszystkim. To jest coś, co wychodzi przodem do przodu, do, do, do jakichś po prostu potrzeb mieszkańców, tak myślimy.
Pan Bonisławski, no to nie jest dobry argument? Na razie nikt tam nie chodzi. Ewentualnie osoby, które tam chodzą, no nie chodzą tam w celach rekreacyjnych.
Ja kolegę bardzo przepraszam, że dwa razy mu wszedłem w słowo. Sorry. <laughs> Znaczy powiem tak, Rowerzyści podkreślają to, że są pionierami i myślicielami i intelektualistami Zielonej Góry zupełnie na górze. No, muszę to sprostować, ponieważ na stronie Rowerowa Zielona Góra i pokrewne jej kompilacje nie znajdzie się żadnych informacji o kolejce, żadnych zdjęć. Nie wiem, skąd tutaj kolega to wziął. Natomiast na stronie, którą my prowadzimy od czterech bodajże lat, są dokładne informacje, szkice, felietony, badania historyczne prowadzone i są przedstawione. W związku z tym mówienie o tym, że rowerzyści ocalają pamięć kolei, czy przywracają tą pamięć, to jest po prostu kpiną, nie?
No tak nie do końca to jest tak kpiną, bo faktycznie zielonogórzanie za jakiś czas mogą to ocenić, że faktycznie jeżeli wejdą, pojadą tym rowerem, przejadą się, to zobaczą ten szlak. Dzisiaj nie zobaczą niczego.